Doczekałem się. United wysłał mi swoje pliki z FIFA dwadzieścia trzy, dlatego czas na nasze pierwsze starcie w wersji bety tej gry. Oczywiście pamiętajcie, wersja beta oznacza, że overalle się zmienią, że to nie jest gra finalna, to wszystko jest w produkcji. Panie i panowie, P L K D kontra United po raz pierwszy w FIFA dwadzieścia trzy. No ale tak nie do końca oficjalnie jeszcze. Dobrze, złożyłem taki składzik w innej formacji. Postaram się zagrać cztery dwa trzy jeden z tym środkowym pomocnikiem ofensywnym, którym będzie Felix, ponieważ ma pięć gwiazdek sztuczek i myślę, że fajnie może się spisać w tej roli, choć trzeba pamiętać o tym, że ma nisko ocenione podania. Na szpicy Lewandowski, skrzydła Mane, Sané, w środku pola Can oraz Goretzka, boki obrony to Mendy, który będzie na pewno gigakoksem w tej grze, i Nelson Semedo, a na środku obrony Kimpembe wraz z Rudigerem, w bramce Lloris. No tego Rudigera się boję, bo wiele razy trafiłem na niego w becie, znaczy akurat teraz będzie po mojej stronie, ale on jeszcze w finalnej wersji gry będzie miał większą ocenę ogólną, no będzie to na pewno jeden z najdroższych obrońców. Dobra, wejdźmy do gry i zobaczmy skład Oskara.
Powiedz, Damian, że link do mojego kanału jest na dole i że też nagram materiały z FIFA dwadzieścia trzy.
Teraz, Oskar, teraz możesz się przywitać. Cześć, Juni, już, cześć, cześć.
Dzień dobry, siema widzowie! <laughs>
<laughs> Już zaraz zobaczymy twój skład. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie zobaczyć więcej materiałów z FIFA dwadzieścia trzy, to znajdziecie je właśnie na kanale autora tego przepotężnego składu United, Oskar Siwiec, mistrz Polski FIFA piętnaście na moim kanale. Cześć, Oskar.
Jezu, cześć!
Jak się czujesz?
Jezu, no to po takim...
Gotowy do osiągania sukcesu w nowej FIFA?
Po, tak, po takim przedstawieniu to <laughs> morale upadły. <laughs>
Wiele lat minęło od twojego sukcesu, aczkolwiek uważam, że wypadałoby zrobić jeszcze ten ostatni taniec.
To był mój ostatni taniec, Damian, właśnie w FIFA piętnaście. I, I raczej kolejnych tańców nie planuję. Chyba że razem wpadniesz do mnie i zagramy w Just Dance.
Innym razem o tym pogadamy tutaj.
Jeżeli wbijecie sto tysięcy...
Dobra. Masz już jakieś O P zagrania, czy na razie tak na spokojnie?
No powiem ci, te power shoty wyglądają ciekawie, ale jeszcze, jeszcze trzeba się tego trochę bardziej nauczyć, bo potrzebuję miejsc, potrzeba miejsca na te power shoty.
Wow, wow, wow. Mhm. No jak coś, to jest już taki rewanż nasz.
Natomiast
Graliśmy ze sobą wcześniejszy mecz.
tak jest.
Na innych zasadach możecie zobaczyć na kanale Oskara. Teraz postanowiliśmy złożyć takie... No ja mam nie najmocniejszy skład, bo też Oskar nie miał zbyt wielu paczek na tym koncie, ale no ma Leo Messiego i kilka innych nazwisk, więc no możemy zobaczyć, jak ci piłkarze będą się zachowywać. Tutaj nowe sztuczki, Lewandowski porusza się nawet nieźle.
O.
Jest Felix, klasyczny Elastico, ale kto się tak ładnie wrócił? Kto to jest?
Pff, nie mam pojęcia. De Jong może to był?
Ten z Afro, taki Kunde?
A z Afro to chyba Kunde. O, mamy power shota.
Power shot? Oj, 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 oj. Pa, jak cię zaskoczę.
Hmm.
O!
Wkrętka. O.
No trzeba to dopracować, bo na pewno wielu graczy będzie wychodzić bramkarzem.
Uj, uj, uj.
Co jest? Aha, to wytniemy. Pamiętajcie o tym, to jest wersja beta, nie końcowa. Jeszcze wiele się może zmienić rzeczy do końca.
O.
Dla widzów! O kurde!
Uuu, no to mogło siąść.
Nie, szczerze, nie, ja nie wiem, jaką mieć opinię o tych power shotach, bo to jest...
No pewnie dopiero <laughs> będziemy mieli opinię, jak takie, takie strzały w końcu będą wpadały, nie?
Boję się, ja się trochę tego boję. No.
A to trochę mi w ogóle przypomina, nie wiem, jakiś, jakiś ten e, FIFA dwa tysiące dwa, gdzie były te power shoty.
No trochę tak, jeszcze ognia brakuje za piłką.
<laughs> Tak, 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 tak.
O, ładna teraz wymiana podań, ale odskakuje ta piłka, kurczę, no zobaczymy, czy to zostanie zmienione. Ale uważam, że w niektórych sytuacjach no jednak ci piłkarze trochę lepiej się muszą zachowywać.
Aj.
Ale fajny jest ten nowy trik, tak dobrze wygląda.
No to na pewno będzie trik najczęściej używany, no, dopóki nie, do, nie, nie znajdę jakiegoś bardziej skutecznego.
Oj.
O.
No te power shoty, gdy ktoś stoi przed tobą, to nie mają sensu, tak.
No to trzeba to miejsce, trzeba to miejsce.
Też w jakichś sytuacjach sam na sam, gdy czujesz, że nikt cię nie dogoni, uważam, że może to być skuteczne.
Albo jak masz jakiś bezpieczny wynik i jakaś zabawa dla widza.
No.
No to w, to w takim przypadku jak najbardziej. No a teraz Ousmane Dembele, zobaczmy.
Ale zobacz, jak ten Rüdiger, o, się wraca.
Aj. O.
O, Mendy! O kurczę, i to jest rzut rożny, Ter Stegen broni.
Aj. Nice, nice, nice. Leo coś tutaj z problemami. A Robercik wręcz przeciwnie i zobaczmy.
Oj, ładnie, ładnie, ładnie. I czy loby działają?
U.
Kurczę, no tak był potencjał.
O.
Wow!
O, nawet to wyszło teraz fajnie, okej.
No, fajnie, fajnie.
I teraz piła do Leo.
Wytniemy to.
I jeszcze power shot!
Power shot, o!
O, ależ interwencja!
No jakby to nie leciało w bramkarza, to byłby gol, tak myślę, ale jeszcze, jeszcze tutaj kłopoty, kłopoty, kłopoty.
Mm.
Wyb- Dobrze. No mecz dla koneserów. Jak zawsze, nasze start.
Ale trochę, trochę tak jest.
No choć nie, no to...
No. Trochę jest sytuacji, coś się dzieje, jest, jest ciekawie. No i też miła atmosfera z uwagi na to, że z tobą, Damian, nagrywam, jest bardzo, jest bardzo miło.
Dokładnie tak. Dziękuję za miłe słowa. Tutaj statystyki spotkania. No, trochę więcej strzałów z mojej strony. Ale twoje strzały były groźniejsze. Wow, kurde, takie mocne te wślizgi.
No, tak, tak.
Myślałem, że tu będzie faul. Od tyłu?
Też się bałem.
<laughs>
Generalnie chciałem, żeby trochę inaczej to odebrał, a tu może te wszystkie będą jakieś bardziej O P niż w poprzednich Fifach?
Dobra, spróbujmy.
Uuu!
No właśnie też tak widać, że nawet jak wycelujesz w bramkę, to to nie oznacza, że zawsze poleci w bramkę, ale jednak ogromny dystans.
Mhm.
Szczerze myślę, że w miarę okej to będzie wyważone, no bo jednak myślę, że w finalnej wersji gry też najbardziej, naj, na bardziej ogarniętych rywali zbyt często nie będziemy mieli tunelu przed sobą, żeby tak mocno uderzyć, ale no jak znajdzie się chociaż raz takie miejsce, to uważam, że właśnie wtedy będzie warto zaryzykować takim power shotem.
Bo i wyobraź sobie Gullita w składzie u przeciwnika i power shot.
Oj tak. <laughs> Albo Stevena Gerrarda.
To będzie ciekawe. <laughs> Chociaż nie, no w sumie do power shotów jak najbardziej.
No. Nie wiem, czemu się śmiałeś, gnoju.
To nie jest już śmieszne. <laughs> Jestem ciekawy, czy to zostanie wycięte. A to Jezu!
Oj, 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 ale oj, się rozjechali tam.
Zbyt koleżeńsko, zbyt koleżeńsko. Ej!
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Ta radość jego.
No nie, kurde.
Werner! O, kurde, dwa zero. Tak? Nie, jeden.
O, o,
<laughs> Teraz wszyscy ole <laughs> i strata.
o.
O Boże, ale tam zjanuszowałem.
Co on? No, <laughs> widziałem.
<laughs> Źle się zmieniłem.
A, zaryzykował pierwszy raz od pięciu lat.
A, <laughs> zmylił, zmylił. <laughs> Żeby tylko pięciu.
Panato!
Uuu, ale ładnie, ładnie, to było ładne.
Oj, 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 ładne przyjęcie.
Nice, nice, nice.
Szkoda, że prosto w golkipera.
Ale ten Kimpembe to w ogóle jest przekokszony. Już pomijając to, co teraz zrobił, ale generalnie masakra.
<laughs> O, Ankara Messi!
Jezus.
Manualne, manualne to jest, pamiętajmy.
Tak. Źle wycelowałem.
Oj, źle drążek trzymałeś.
A kto tu się pojawił? Kylian Mbappé! Nie!
Za, nie, no nie ma co, nie ma co tych power shotów w takich sytuacjach.
O. Kurczę.
Oj, oj, oj i Kylian Mbappé, tak jest, to nie jest koniec meczu, mamy jeden do jednego w dziewięćdziesiątej minucie.
I to musi być gol. Dzieciaczek nawpuszczał Neymara, Mbappé, no.
Dobra, trafiłem ich, to mogę wpuszczać, cicho tam.
<laughs> No tak. Ale jakie dymy na, na tym, na trybunach.
<laughs> O!
Ej, nie!
O!
O!
O Jezu, ale zgubił, zgubił tę piłkę Neymar, no chyba będzie dogrywka.
O! Ale jeszcze, jeszcze.
Chyba że teraz, a jednak nie, no dogrywka. Co za spotkanie.
No i sam na sami, sam na sami skończył. A teraz mam...
Oj, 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 Son, kurczę, no tak lepiej wycelować i...
Jeszcze Son, kurczę. A bo ty pięć zmian zrobiłeś chyba, tak? Czy ile?
Cztery.
Okej.
Nie jestem aż taki.
Okay. <laughs> Cztery! <laughs> So cute.
Oj, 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 Frankie, ależ sprytny lobicy! Aj, nie w bramkę.
Aj, za lekko. Ale jak ładnie wybił, zobacz jak to tutaj.
I przy słupku tak często traciłem, ale za słabe to było.
Uuu. Ale w tej Fifie?
Tak, jak grałem na ludzi, to tak widziałem, że siadają te przy słupku.
Okej.
Neymar spowi...
Uuu.
Oj, oj, oj.
Aj.
<laughs> No inaczej to widziałem.
No to lecimy, Leo.
<laughs>
<laughs> Ale do Francji z Kimpembe na plecach. Ojeju. No dobra, Sadio Mane. Uuu.
Wow!
Uuu, oj, oj, pięknie.
Jeszcze raz Son. Oj, teraz, teraz, teraz! Aj, aj, aj!
Uuu, to już, to już leciało bardziej realniej.
No, fajna była. No co, Oskar, nie masz jaj, żeby to rozaj... Aj, chwila, Messi!
O!
Aj, ale to przyjął! Na klatę i chyba...
Nie mam co? <laughs>
Niemożliwe, mamy rzuty karne.
Ojej, no dobra, mamy rzuty karne.
Kurde.
A ty już strzelałeś jakieś karne?
Pierwsza seria... Tak, strzelałem.
Okej, okej.
Uważam, że są ok, nie jest to nic mega trudnego. Zaraz sprawdzimy oczywiście, czy trafię do siatki. No.
Okej, o.
No plus jest taki, że można wychylić teraz gałkę na maksa, nie? Nie trzeba o to dbać.
Serio?
Najważniejszy jest ten timing. No, na przykład teraz, no, na trzy, na trzy kreski miałem ten strzał i...
Aha.
O proszę.
O kurczę, faktycznie, ja dopiero teraz to widzę.
Więc akurat uważam, że te karne będą spoko.
Ha!
BOOM!
O panie.
No chodź tutaj. Czekam na ciebie. Timo? Pewnie.
Okej. Kurczę, ciężko będzie z tymi karnymi.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Może ja mam lepszych wykonawców, nie wiem.
O! Nice.
No proszę. I teraz Leo Messi.
Ale w sensie z trafieniem, jeszcze jak oni będą bardziej, wiesz, zmęczeni.
A jak pad wibruje.
Mój nie wibruje, Oskar. A, Ter Stegen!
<laughs>
No i teraz, gdzie strzelasz? Powiedz.
W prawo.
Kurde.
No, bym cię nie okłamał, Damian.
<laughs>
<laughs> Okej, ale faktycznie, kurczę, zupełnie inaczej te karne wyglądają i mi na, dla mnie na plus, dla mnie na plus, dla mnie na plus.
Nie, no mi się podobają. Ja akurat, no, dla mnie tak, na plus.
No.
No cóż, dwa, dwa mecze, dwie porażki, ale wiedz, że gdy trafimy kiedyś na siebie w meczu o dwadzieścia do zera, wtedy ja już nie będę taki łagodny czy coś.
Wiem, Damian. Ale dziękuję tutaj za taryfę ulgową.
Nie ma sprawy, ja dziękuję za to, że zgodziłeś się wystąpić na moim kanale. Pamiętajcie o tym, że kanał Oskara znajdziecie tutaj, w opisie, czy tam w komentarzu.
Czysta przyjemność.
Pewnie nie wrzucę, ale postaram się.
Ej! <laughs> Nie wolno nie wrzucać. <laughs> Dobra.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!